Cześć, z tej strony Oskar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem z Robloxa. Dzisiaj zagramy sobie w nie umiem mówić, Untitled Fishing Game, czy jakoś tak. I tutaj łowimy sobie ryby. Ja już w to trochę grałem, bo już mamy tutaj krajdę, która się nazywa Pole. To jest jakiś tam arktyczny świat, nie wiem, coś w tym stylu. W ogóle to jest taki fajny Game Pass, który w sumie kupimy od razu. Nie będziemy przedłużać, tutaj kupujemy od razu fajny Game Pass, który naprawdę przyspieszy progres, ponieważ no tylko 25 Robuxów w ogóle kosztował. I tutaj będziemy, zobaczcie, jak szybko rzuc. Porównajcie sobie, jak szybko w ogóle tutaj teraz rzucamy, więc no to dużo nam da, jeszcze tutaj nawet szybciej łowią te ryby. I w sumie to jeszcze się zastanawiam nad kilkoma Game Passami, czy kupić tego tutaj peta. Nie, kupimy sobie to jajko. Kupimy sobie tutaj to jajko ekskluzywne, ponieważ tutaj jest to samo, jakbyśmy wydali na tego bilionera 5, ale możemy dostać coś lepszego. O! O! 9%. Czy to nie jest ten drugi najlepszy przypadkiem? To jest ten drugi najlepszy i on daje 137. On daje 137, bo to kątem oka zobaczyłem, musiałem się jeszcze upewnić i ten. I faktycznie on daje 137,7. Kupiłbym w sumie więcej tych petów, tylko muszę jedną rzecz sprawdzić. Muszę jedną rzecz sprawdzić. Tutaj połówmy sobie trochę rybek, żeby tutaj mieć na opening, ponieważ chcę jedną rzecz sprawdzić, jeśli chodzi o te ekskluzywne jajka, bo tutaj no te pety po prostu się ulepszają chyba. Znaczy ten pet się ulepszy, te ekskluzywne się pety ulepszają, jak nasze pety też się ulepszają. Na przykład jak będziemy mieli lepsze niż to 30.60, to wtedy ten pet nie będzie, ten ekskluzywny nie będzie miał 137.7, tylko chyba troszkę więcej, więc ja chciałem przetestować, czy to tak faktycznie działa, więc musimy trochę tych Blue Steel Guy wydropić. Dlatego no trochę musimy tych jajek pootwierać. W ogóle tutaj dropnęła nam ta legenda za 3%, więc to chyba dobry drop. Ile ona daje? 22 mnożnika, no to no nie spełnia tych warunków, żeby... Musimy trochę tych Blue Steel Guyów jednak ten... I rzućmy sobie z 15 mnożnikiem.
Bo tutaj możemy dropnąć. No nic ciekawego. W ogóle tutaj już dropnęliśmy ostatniego Blue Steel Guy'a, bo trochę sobie już pofarmiłem, połowiłem, no i przerabiamy go na Golden. Dobra, sprawdźmy. 130, aha, bo on daje tyle samo. Aha. No to musimy jednak zrobić tego White Tentacle, czy jak on się tam nazywał, więc musimy jeszcze trochę połowić, chociaż to nie zajmie długo, bo przecież no to chwila, moment, bo dużo farmimy z tym. No dobra, trochę musieliśmy potwierać tych jajek, więc dobra, przeróbmy sobie i zobaczmy, o ile lepszy będzie, czy w ogóle. Okej, jest dużo lepszy, więc no to się mega opłaca, bo te pety są parę razy tam lepsze niż mój najlepszy pet, ten zwykły. Zastanawiam się też, jakie inne Game Passy kupić. 2 razy luck, 4 jakieś tam. Doszedłem do wniosku, że jednak nie będziemy kupować Game Passów, tylko kupimy sobie te 3 jajka razy 3. Znaczy ja wiem, że ja mógłbym 50 od razu. Okej, no nie za dobre dropy, chociaż tam 15%. Mógłbym od razu te 50 robuxów wydać na 10, ale ja nie chcę od razu wszystkiego otwierać, tylko tak o, jesteśmy w ogóle kolejnego tego Rexa, więc no naprawdę nasz team, jeśli chodzi o lucka, się naprawdę bardzo dobrze, bardzo mocno zmieni. No i ostatnie może jeszcze jakiś jednoprocentowy, no niestety nie, ale <laughs> kolejny Rex, więc no co ja będę narzekał, przecież tutaj naprawdę bardzo fajny drop z tych jajek. Dobra, to co, zobaczmy w ogóle jakie szczęście, czy jakiś, nie wiem, od razu wpadnie najlepsza ryba, nie? Bo tutaj, ale widzę, że niestety nie. Dobra, tutaj rzucamy sobie z 15 razy lakiem i jak teraz mi nie wypadnie ta ryba, ta za 15 tysięcy, czy tam ile to tam jest, 25 tysięcy, to nie wiem. Nie wypadła, no nie. Dobra, tutaj w ogóle możemy sobie zupgrade'ować trochę tych ścieżek, w sumie tylko <laughs> 100 jednak, więc to, ale to zawsze tam, zobaczmy w ogóle, ile teraz rzucę, bo trochę się może zmienić, uwaga, no tam 1025, no to trochę tam więcej. W ogóle pójdźmy sobie do tego Rebirth World, bo jakby to powiedzieć, tutaj mało farmiłem i tu też trzeba farmić, żeby no mieć rebirthy i progresować szybciej. Tutaj w ogóle to jest w ogóle inny world, więc tutaj możemy ten od początku w ogóle wystartować i zobaczycie sobie, jak to mniej więcej wyglądało na początku, że jakby to powiedzieć, Że jak to na początku wyglądało, tylko że ja mam już Game Pass, więc w sumie tutaj jak widzicie, do szybciej łowię, bo te Game Passy działają na dwa worldy. Ja wcześniej myślałem, że właśnie tylko na jeden, ale jednak na dwa, więc naprawdę to jest mocne, chociaż jakby działało tylko na jeden, to by nie miało sensu w sumie chyba tego kupować. Znaczy miałoby, ale mniejszy niż ten. O, w ogóle dropnęliśmy tego najlepszego. Chociaż on jest tylko 1 na 700, a my mamy mocny luck, więc to czemu mielibyśmy nie dropnąć jakoś szybko. I dobra arena, znaczy kraina tutaj. To nic dobrego nie wydropiliśmy i w ogóle tutaj nie możemy nic. Dobra, możemy wreszcie tego 15 razy lucka, więc zobaczmy, czy coś dobrego. No, druga najlepsza. No nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Mogło być lepiej i moglibyśmy dropnąć tego najlepszego, jest jednak niestety nie. Dobra, tutaj możemy dużo wędki sobie kupić, więc kupmy sobie dwa razy w sumie i 15 razy luck. Jak teraz mi nie wypadnie ta najlepsza z tego tutaj świata. O, w ogóle dorzuciliśmy do nowego świata, więc to jest akurat bardzo ciekawe. Dobra, ale ostatni rzut tutaj może w końcu coś tam dropnie. No nie. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie, ulepszmy sobie, no i cześć.